Rozstania nie muszą być bolesne i długie, szczególnie te z bankiem. Wystarczy kilka odważnych kroków, aby znaleźć lepszy i tańszy. Wystarczy kilka chwil, by cieszyć się kontem aktywnym, nie płacić za przelewy i korzystać bez opłat z wszystkich bankomatów w Polsce. A gdy zapomnisz portfela, zawsze możesz skorzystać z biometrii wypłat w bankomacie za pomocą dotyku. Odwiedź najbliższą placówkę Banku Spółdzielczego w Lubaczowie i zapytaj o konto aktywne. Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Poznasz nas na nowo.
Cześć, jestem Natalia i studiuję europeistykę w P W S T E. Ten kierunek daje mi szerokie możliwości na zdobycie pracy zarówno w kraju, jak i za granicą. Te studia wymagają dużej wiedzy o świecie, a łatwy dostęp do książek i czasopism zapewnia mi multimedialna biblioteka. Podzielasz moją fascynację Unią Europejską i zmianami, jakie w niej zachodzą? Obierz kierunek na Jarosław i zapewnij sobie przyszłość w międzynarodowym środowisku.
Automarket Centrum Spółka Cywilna Bajor i Przygoda oferuje samochody używane różnych marek, sprzedaż, komis i leasing. Zapraszamy na zakupy. Mielec, ulica Moniuszki osiem, telefon pięćset dziewięć pięćset dwanaście osiemset siedemnaście.
Serwis sponsorują autoryzowana stacja naprawy pojazdów Autotest w Lubaczowie. Naprawimy, zatankujemy, umyjemy wszystko szybko, tanio i profesjonalnie.
Małgorzata Richter, Telewizja Lubaczów, zapraszam na nasz kolejny serwis w Obiektywie. W miniony piątek, dwudziestego drugiego lipca, w Kresowej Osadzie w Baszni Dolnej odbyło się seminarium pod tytułem Kulinarne Tradycje Kresowe. Organizatorami tego wydarzenia było Muzeum Kresowe w Lubaczowie oraz Gmina Lubaczów we współpracy ze Stowarzyszeniem Prokarpatia.
Tradycje kresowe mają pewien wymiar symboliczny obecnie w kulturze ogólnopolskiej. W żywej postaci spotykane są nie tylko tutaj na tym skrawku dawnych polskich kresów, które pozostały w granicach powojennych Polski, ale także w, jeżeli chodzi o ten cały zespół wartości kulturowych, które przeniosła prawie dwumilionowa rzesza ekspatriantów, czyli osób eksmitowanych ze swoich przedwojennych ojczyzn na przedwojennych kresach, które przybyły często przymusowo wysiedlane ze swoich miejsc pochodzenia na Dolny Śląsk, na ziemię lubuską, na tereny Pomorza Zachodniego. Tam do dzisiaj, mimo upływu siedemdziesięciu powojennych lat, nadal te tradycje są kontynuowane, przekazywane już trzeciemu pokoleniu urodzonemu po wojnie na tych nowych ziemiach. Kuchnia kresowa ma jednakowoż e, wspólne niektóre elementy, to jest powszechność na przykład podczas Wigilii serwowania czerwonego barszczu. Ziemie koronne centralnej Polski, tutaj podawano barszcz biały albo zupę grzybową na Wigilię. Natomiast kresowe ziemie jednak ten barszcz czerwony z uszkami, z kapustą, z grzybami i kutia jako jedna z najstarszych potraw słowiańszczyzny przetrwała szczególnie w kręgu społeczności kresowych, stamtąd wywodzących się ludzi. Oni do dzisiaj sporządzają na Wigilię kutię, nie rzuca się nią co prawda do, do powały, no bo już powały nie ma, a biały sufit by się zabrudził, ale to jest jedna z najstarszych potraw w naszej kulturze polskiej, w naszym kręgu kulturowym. Poza tym pyszna, więc jeżeli jest dobrze przyprawiona, na dobrą sprawę ja osobiście żałuję, że nie można jeść jej przez okrągły rok.
Jak ktoś mnie pyta o kresową kuchnię, to tak naprawdę otwiera się przede mną mapa. Otwierają się przede mną dzikie pola. Mam te w wyobrażeniach oczywiście te pan Wołodyjowski, mam wyobrażenia różnego rodzaju potyczek polsko-tatarskich, polsko-ukraińskich, ale to jest tak naprawdę historia i trochę już legenda. Piękna legenda, ale legenda. Tak naprawdę kuchnia kresowa jest bardzo ciekawą, interesującą. Mamy z nią do czynienia tutaj właśnie, na ziemi lubaczowskiej, na ziemi przemyskiej, chociaż Kresy stały się pewną Arkadią, pewną ułudą, ale tutaj od dziesiątków pokoleń te panie z kół gospodyń wiejskich, panie w domach przygotowują te dania, potrawy, które absolutnie są związane z naszą kuchnią e, tradycyjną, kuchnią kresową. Mówimy o tych terenach tutaj, gdzie są fantastyczne dania, fantastyczne potrawy, które kobiety robią przez kolejne pokolenia. One oczywiście są troszeczkę, w cudzysłowie, że tak powiem, ucywilizowane, pojawiały się, pojawiają się nowe naczynia, pojawiają się nowe techniki, pojawiają się nowe składniki, ale kuchnia zawsze żyła, ona nigdy nie była e, konstans, ona zawsze po prostu bierze coś nowego, dodaje, powstają dzięki temu nowe smaki, zupełnie nowe, czasami bardzo ciekawe. I dlatego jeżdżąc na e, ziemię lubaczowską już o tu, mam przyjemność co najmniej kilku lat, biorąc udział w różnego rodzaju konkursach jurorskich, jestem zafascynowany różnorodnością.
dwudziestego czwartego lipca na boisku sportowym w Antonikach drużyny ludowych klubów sportowych z terenu gminy Lubaczów spotkały się na letnim turnieju piłki nożnej o Puchar Wójta Gminy Lubaczów. W turnieju udział wzięło siedem drużyn z terenu gminy Lubaczów. Kolejność rozgrywanych meczy została ustalona wcześniej na podstawie losowania. Każdy mecz trwał dwa razy dwadzieścia minut. Zdobywcą Pucharu Wójta Gminy Lubaczów, letniego turnieju piłki nożnej ludowych klubów sportowych, została drużyna Granicznik Krowica, pokonując Start Lisiejamy. Mecz o trzecie miejsce rozegrała drużyna Piast Antoniki z drużyną Zryw Młodów. Gospodarze zajęli ostatecznie trzecie miejsce. Na czwartym miejscu znalazł się Zryw Młodów. Na piątym Rolnik Wólka Krowicka, szóste miejsce przypadło Huraganowi Basznia Dolna, a ostatnie, siódme miejsce zajęła drużyna Walter Opaka. Podczas turnieju sędziowie wybrali króla strzelców. Został nim Damian Smul z L K S Zryw Młodów. Najlepszym bramkarzem turnieju został Marcin Tkacz z L K S Piast Antoniki. W poniedziałek, dwudziestego piątego lipca, odbyło się pożegnanie pielgrzymów z Łotwy, którzy przyjechali do Lubaczowa w ramach Światowych Dni Młodzieży w diecezjach. Grupa młodzieży z Łotwy przebywała w Lubaczowie sześć dni. Czas spędzony przez pielgrzymów w naszym powiecie obfitował w wydarzenia przygotowujące ich duchowo do Światowych Dni Młodzieży, jak również w atrakcje rekreacyjno-sportowe. Przybyli goście mogli zwiedzić między innymi Muzeum Kresów w Lubaczowie, Kresową Osadę w Waszni Dolnej, Wielkie Oczy oraz Narol. Pielgrzymi zmierzający na Światowe Dni Młodzieży mieli też okazję poznać i zobaczyć wiele miejsc historycznie i religijnie ważnych dla naszego rejonu, jak chociażby Nowiny Horynieckie, Łukawiec oraz Radruż. Wspólne wycieczki, śpiew, zabawy oraz uczestnictwo w nabożeństwach modlitewnych służyło nie tylko zintegrowaniu z miejscową młodzieżą, ale również miało na celu promocję polskiej kultury, kuchni i historii.
Wydarzeniem zwieńczającym pobyt pielgrzymów na terenie diecezji zamojsko-lubaczowskiej była wizyta w Zamościu, gdzie uczestnicy Światowych Dni Młodzieży z Łotwy, Litwy oraz Ukrainy mieli okazję obejrzeć rekonstrukcję bitwy pod murami miasta idealnego, a także wziąć udział w uroczystej mszy świętej.
Um, un, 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 jā, mums te ļoti patīk. Pat īstenībā ir tāda sajūta, ka nemaz negribas braukt uz Krakovu.
No, czujemy się bardzo dobrze. Nas tu bardzo gościnnie przyjmują i też młodzież polska jest taka bardzo życzliwa i otwarta. I takie poczucie mam, że nie chcę się odjeżdżać do Krakowa nawet, <laughs> już chcę się do, zostać.
I tutaj y, macie swoich opiekunów, wolontariusze są waszymi opiekunami, tak można powiedzieć. Y, czy właśnie ci wasi opiekunowie pozostaną waszymi przyjaciółmi, waszymi bliskimi znajomymi, czy będziecie podtrzymywać tą, wiado- tą znajomość?
Viņi jautā par tiem, kas par tevi rūpējās. Viņi, nu, tā kā ir atbildīgi par tevi, nu, par mums visiem, bet vai viņi arī paliks tavi draugi un kā tev liekas, tās attiecības izveidojās?
Nopietni, nopietni ilgi paliks tiešām draugi man uz visiem laikiem. Es pie viņiem jūtos tā kā īsti savā ģimenē. Tieši kā savā ģimenē uzņēma labi, baro arī labi. Un atpūsties var tieši un jūtos tieši kā, tiešām kā savā ģimenē. Un nemaz tā īpaši nejūtos un tā īpaši nerauj mani uz mājām pie savas īstās ģimenes.
Mm. A, no, <laughs> no, mówi, że no, na pewno zostaną przyjaciółmi, ju, już są przyjaciółmi i to ten czas bardzo zostanie jemu w pamięci, bo, bo ta rodzina, która gości, on w ogóle czuje się jak w domu, i, ale tak czuje się, że aż się nie, jemu tak nie ciągnie do swojego domu. <laughs>
trzydzieste pierwsze Światowe Dni Młodzieży odbędą się w Krakowie. Potrwają do trzydziestego lipca.
Już trzydziestego pierwszego lipca rusza kolejny Festiwal Kultur i Kresowego Jadła w Baszni Dolnej, którego jednym z najważniejszych elementów jest konkurs kulinarny Kresowe Jadło, który odbędzie się w tym roku siódmego sierpnia na placu festiwalowym przy Kresowej Osadzie. Celem konkursu jest promocja tradycyjnych kresowych kulinariów oraz produktów lokalnych. Szczegółowy program oraz więcej informacji na temat festiwalu znajduje się na stronie kresowa kraina kropka p l. ósmego lipca rozpoczął się w Lubaczowie cykl muzycznych spotkań zatytułowany Międzynarodowe Letnie Koncerty Organowe. W ramach tego cyklu piątego sierpnia w lubaczowskiej Konkatedrze odbędzie się kolejny koncert. Wystąpi Marcin Armański z Kielc, organista Kościoła Klasztornego, kierownik artystyczny festiwali organowych na terenie Dolnego Śląska. Cykl Międzynarodowe Letnie Koncerty Organowe zakończy się dziewiętnastego sierpnia. Wówczas w kościele pod wezwaniem świętego Karola Boromeusza odbędzie się koncert sopranistki Agnieszki Pias z Poznania i organisty Marka Kudlickiego z Wiednia. Podkarpacki Woodstock, czyli Cieszanów Rock Festival, to największa muzyczna impreza plenerowa w tej części Polski. W tym roku potrwa od osiemnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia. Na cieszanowskiej scenie zagrają w tym roku między innymi Kult, El Dupa, Farbenlehre, Dubioza Kolektiv czy Strachy na Lachy. Odbędzie się także tradycyjnie przegląd młodych kapel. Więcej informacji na stronie w w w kropka cieszanow rock festiwal kropka p l, a także na Facebooku. To wszystko w dzisiejszym serwisie. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
Sponsorem serwisu w Obiektywie jest firma handlowo-usługowa Ryszard Czajkowski, dostawca najtańszego paliwa dla rolników i przedsiębiorców z dostawą do domu.
Firma Chemifarb Wiesław Nawrót w Lubaczowie oferuje panele podłogowe, wykładziny P C V i dywanowe, chodniki, tapety, dywany, rolety, karnisze, tanią ceramikę, a także farby renomowanych producentów, takie jak Decoral, Dulux, Tikurit, Beckers czy Bondex. Do wszystkich paneli podłogowych mata gratis. Do tego stałe promocje i rabaty do czterdziestu procent. Zapraszamy. Sponsorem jest sklep komputerowy Lechkom, ulica Konery dziewięć w Lubaczowie, dostawca kas i drukarek fiskalnych w powiecie lubaczowskim. Zapewnia kompleksową obsługę, oferuje sprzedaż drukarek i kas fiskalnych wraz z oprogramowaniem, a także szkolenia z obsługi oraz przeglądy ustawowe, serwis gwarancyjny i pogwarancyjny.
Cześć, jestem Ania i studiuję na kierunku budownictwo w P W S T E. To branża, która stale się rozwija, dlatego potrzebuje młodych, pełnych zapału ludzi. Techniczny charakter zajęć gwarantują doskonale wyposażone laboratoria, jak również sprzęt najnowszej generacji. Wiedzę zdobywamy pod okiem doświadczonej kadry, a także dzięki współpracy uczelni z profesjonalnymi firmami. Pragniesz razem z nami budować przyszłość? Obierz kierunek na Jarosław.